Teraz pokażę Wam sprytny sposób na tabliczkę mnożenia na palcach. Tak jest sześć, tak jest siedem, tak jest osiem, tak jest dziewięć. Pamiętajcie, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Słuchajcie, jak teraz zrobić na przykład siedem razy siedem. Tak było sześć, tak jest siedem. Tak było sześć, tak jest siedem. Pionowe palce dodajemy, tak? Czyli będzie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i trzy razy trzy, dziewięć, czterdzieści dziewięć. Teraz osiem razy dziewięć, sześć, siedem, osiem razy dziewięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Pionowe dodajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedemdziesiąt. dwa razy jeden, dwa, czyli siedemdziesiąt dwa. Czyli drukareczką rysujecie sobie tutaj przykłady i możecie albo na magicznym długopisie sobie sprawdzać i uczyć się przy okazji na pamięć, albo możecie właśnie na palcach liczyć i uzupełniać. Pamiętajcie, że na tej drukarce można sobie zmieniać, żeby nie zawsze były te same przykłady, tak? Czyli kręcimy sobie jakąś, którąś ze stron.